Dzień dobry. Cześć. Witam bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Proszę Państwa, proszę o, o ciszę. Witam bardzo serdecznie. Ja, moje nazwisko Janusz Dębczyński, jestem szefem oddziału, wiceprzewodniczącym regionu toruńskiego na naszym spotkaniu. Witam w imieniu tutaj również Roberta, który jest gospodarzem przewodniczącego Komisji Anwilu. Witam serdecznie na naszym spotkaniu przewodniczącego całej Solidarności, myślę naszego lidera związkowego Piotra Dudę.
Dzień dobry jeszcze raz. To, co faktycznie dzieje się w waszej firmie, jeżeli jakiekolwiek to jest małe pocieszenie, to, że tak powiem, nie jesteście wyjątkiem, bo to, co się dzieje u was, jest szeroko zakrojonym planem, który, który jest wdrażany powoli w życie. To, co w tej chwili stara się przyspieszać w Anwilu, było, że tak powiem, wstrzymane tylko dlatego, że posadzili tu paru i ten plan, że tak powiem, stanął w miejscu i, i teraz znowu nabiera, nabiera swojego, swojego tempa i, i nie wiemy, co jest po drugiej stronie. Żeby się dowiedzieć, co jest, co jest, co jest po drugiej stronie, to się trzeba spotkać, usiąść i porozmawiać. I wtedy adekwatnie od tego, jakie przedstawi druga strona propozycje albo plany, które ma na działania, to od tego uzależnić dalszy plan działania. To jest raz. Po drugie, jak widzę, że rozmawiacie, jesteście w jednej grupie, bo to jest grupa Orlenu, rozmawiacie tutaj jako, jako związkowcy z Anwilu, przerzucacie się tam do kolegów z Orlenu. Ja sobie nie wyobrażam, że na jakimkolwiek spotkaniu, w którym wspólnie będziecie rozmawiać ze stroną zarządu, ze stroną ministerialną i tak dalej, nie będziecie mówić jednym językiem. To sobie wybijcie z głowy, w ogóle nie ma dwóch zdań. Bo ja już to przeżywałem dotyczące konsolidacji sektora zbrojeniowego i też dochodziło tam, że tak powiem, do problemu, do problemów. Mało tego, i to związkowcy byli rozgrywani przez właśnie swoich prezesów, też poprzez służby, e, poprzez W S I i tak dalej, specsłużby, bo tam, jak wiecie doskonale, w zakładach e, wojskowych, w zarządach są i były i będą osoby powiązane ze służbami. I po prostu związkowców i to, i to Solidarności rozprowadzali innych. Ci się nie godzili na to, ci się nie godzili na to. Wreszcie mi minister mówi, panie przewodniczący, zanim się pan zdecyduje, czy to jest stanowisko Solidarności, mówię tak, a to też jest stanowisko Solidarności, tak, no to wy się zdecydujcie, jak to ma wyglądać w waszej, który jest właściwy i tyle.
Właściwy.
Także to jest jakby drugi aspekt tych problemów. My się wybieramy na funkcję działaczy związkowych, idziemy działać, ludzie mówią, już jesteście wybrani, idźcie pracować, ale jak przychodzi sytuacja trudna, to mają być tak samo do dyspozycji pracownicy i ludzie.
Robert
Ja nic nie znaczę bez was, I wy nic nie znaczycie bez tych ludzi tu na dole. I taka jest kolejność rzeczy. To, że ja w tej chwili jako szef Solidarności trochę więcej mogę, to jest zasługa nas wszystkich, że otworzyliśmy te drzwi i nie pozwoliliśmy ich sobie zamknąć. I tylko tyle. I się jeszcze liczą. Bo za chwilę będę mówił o tych innych sprawach. Także powiedziałem panu ministrowi, że nie ma żadnych, yy, żadnych, żadnego dialogu, nie ma odezwy na różnego rodzaju pisma i petycje, które są wysyłane do, do Orlenu i proszę pana o spotkanie. Mówi, nie ma problemu, panie przewodniczący, jeszcze do godziny panu przedzwonię, zresztą tu Daniel jak będzie dzwonił, to mi poda telefon, żeby, bo mówi, bo jeszcze na spotkaniu ludzie są rozżaleni, jest sytuacja, że tak powiem, bardzo zła i proszę tutaj o rozmowę. I po tym spotkaniach, po tym spotkaniu albo spotkaniach będziecie wiedzieli dokładnie, co w tym wszystkim jest grane i w jakim kierunku iść. Ale przede wszystkim wy musicie szybciej odbyć spotkanie wspólnie, jeżeli chodzi, jesteście w grupie Orlen, siąść i porozmawiać, żeby nie było tych niesnasek, bo oni będą was rozgrywać. Druga strona nie mówi całej prawdy, bo czy we Francji, czy gdzie indziej związkowcy są zatrudnieni w ministerstwach pracy, całą tą otoczkę y, pomocy społecznej mają, ale najważniejsze jest to, że tam, co załatwi związek zawodowy czy w Skandynawii, jest tylko dla członków związku. Najważniejsze sprawy są dla mnie to, że faktycznie dialog, tak jak w całym kraju, w tej firmie nie jest, nie jest, nie jest prowadzony. Faktycznie pracownicy poprzez swoją reprezentację, jakie są związki zawodowe, są traktowani w sposób przedmiotowy. Te wszystkie żale, które tutaj usłyszałem od, od związkowców, są jak najbardziej na miejscu. Ta firma, która faktycznie przynosi konkretne zyski całej grupie, w całej grupie Ciech, jest faktycznie przez związkowców tutaj omawiana i związkowcy mówią, że faktycznie wchodzimy tutaj w etap niewolnictwa. Uważam, że etap niewolnictwa mamy już dawno za sobą. Niestety dzieje się inaczej, dlatego te moje dzisiejsze spotkanie i deklaracja z mojej strony, że postaram się faktycznie dotrzeć do właścicieli i porozmawiać i poprosić o spotkanie o to, czy oni wiedzą, jaka jest sytuacja w tej firmie, jak są traktowani pracownicy, jak są traktowani działacze związkowi, związkowcy, którzy zgodnie z ustawą o związkach zawodowych, bo ponoć, ponoć żyjemy w wolnym kraju, jak to mówi pan prezydent Komorowski, który też powinien stać na straży konstytucji, dlatego z mojej strony jestem tu po to, aby nie tylko zapoznać się z problemami, być z tymi ludźmi, solidaryzować się z ich problemami, bo do tego jestem, ale próbować także rozwiązać ten problem, bo przede wszystkim trzeba rozmawiać. A jeżeli nie pomoże dialog, to Państwo mnie znają. Mamy różnego rodzaju inne działania niekonwencjonalne, które, które możemy, które możemy podjąć, a których nie chcemy podejmować.
Właśnie, te rozmowy na razie przebiegają no, w taki sposób, że one nie dają efektu. Co dalej, jeśli ta sytuacja się utrzyma? Jeśli z panem Kulczykiem być może nie uda się porozmawiać?
Dlatego ja sobie takie, co dalej, zostawiam na później. Żyjemy w tak szybkich czasach, codziennie dzień nam przynosi coś innego, także ja sobie to myślenie, co ewentualnie później, zostawiam na później. Dzisiaj moim zadaniem jest to, aby faktycznie dotrzeć do właścicieli, przekazać im informacje, czy faktycznie to są ich zalecenia, czy oni ten wiedzą, że tu jest taka atmosfera, że tak się dzieje, że to jest ich pieniądze, to jest ich kapitał, czy wiedzą, że faktycznie ta firma nie idzie ku rozwojowi, tylko chyli się ku upadkowi, a prezes, a prezesi obecni w Ciechu wykazują się tym, że są tego rodzaju zyski przynoszone z tej firmy, ale jakim kosztem? Kosztem faktycznie tego, że e, pracownicy są w taki, a nie inny sposób traktowani.
Mhm.